W tym momencie. Muszę najpierw dopilnować porządku i
Witam serdecznie naszego gościa, którym jest ksiądz Stanisław Małkowski, opiekun, opiekun duchowy opozycji politycznej w latach siedemdziesiątych Solidarności, niezłomny obrońca życia poczętego, ksiądz, przyjaciel księdza Jerzego Popiełuszki, który obok niego był też na liście esbeckiej księży wyznaczonych do, do, do zamordowania. E, witamy księdza serdecznie i dziękujemy, że ksiądz jest z nami. Dziękuję.
Zapłać, witam wszystkich.
Czy księdza takie pierwsze pytanie właśnie o, o, o tamtych czasach. E, wielu, wielu z osób tutaj e, przeżyło to również, ale no chcemy dotrzeć też do, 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 do młodego pokolenia i gdyby ksiądz mógł nam opowiedzieć, e, jak to wtedy wyglądało, o, o tych zagrożeniach i, i przede wszystkim jak, jakie, jakie są te analogie, które ksiądz widzi z dzisiejszymi czasami.
Tak jak dzisiaj, tak i wtedy była pamięć, była prawda i była e, nadzieja. Była pamięć o wolnej, niepodległej Polsce, która ma swoją przeszło tysiącletnią tradycję i wielką kulturę. Była prawda o każdym człowieku stworzonym na obraz Boga w Trójcy Świętej Jedynego, powołaniu do miłości małżeńskiej, rodzinnej, wspólnotowej, narodowej, powołaniu do miłości we wspólnocie przymierza Kościoła. I była nadzieja, że nie ma takiego zła, z którego Bóg niemocen by wyprowadzić dobro przy naszym współudziale. I z tego rozumu, i z tej wolności, którą Pan Bóg nam darował, gdy na swój obraz nas stworzył, możemy czynić dobry użytek, czyli nie ma sytuacji beznadziejnej, tak jak ta sytuacja w czasach komunistycznych, w czasach P R L-u niekiedy wydawała się beznadziejna i postawa Kościoła, i postawa różnych środowisk opozycyjnych wyrażała nadzieję, że z tego bagna komunizmu można się będzie z Bożą pomocą wydobyć. Tę nadzieję obudził w nas na nowo błogosławiony Jan Paweł drugi swoją modlitwą, swoim wołaniem niedaleko stąd na placu Zwycięstwa, dzisiaj placu Józefa Piłsudskiego.
Do Ducha Świętego, Wigilię Zesłania Ducha Świętego drugiego czerwca roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, gdy modlił się, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. I Duch Święty, posłuszny wołaniu Ojca Świętego, wstąpił, aby odnawiać oblicze ziemi, tej ziemi, czyli polskiej ziemi.
Się tu jakoś pomieścić.
A teraz potrzebne jest nowe wstąpienie Ducha Świętego, bo tak jak w pierwszym czytaniu wczesnej mszy świętej wigilijnej z uroczystości zesłania Ducha Świętego ukazana była Ezechielowa dolina pełna wyschniętych kości, był to w jakimś sensie obraz ówczesnej Polski, stanu naszego ducha. Już po nas nadzieja przepadła. Tak, nawołanie prorockie Ezechiela z tej doliny pod tchnieniem Ducha Bożego, Ducha Świętego, z tej doliny wyrosło wielkie, żywe wojsko. Solidarność walcząca, <laughs> można powiedzieć. I ten cud, który stał się wówczas, jest dla nas wielką zachętą, aby o podobny cud się modlić znowu. No, Polska i dzisiaj przypomina taką dolinę pełną zeschniętych kości. Potrzebni są prorocy, potrzebne jest to wołanie prorockie, niech stąpi Duch Twój Boże i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. A gdy ludzie są posłuszni Bogu, to Bóg w przedziwny sposób okazuje się posłuszny ludziom i wstępuje i odnawia. I z tych wyschniętych kości powstaje, powstaje nowa Solidarność walcząca. Solidarność dwa tysiące dziesięć i dwa tysiące jedenaście. Czyli właśnie ta wspólnota, którą tutaj wokół siebie widzimy. Wspólnota zbierająca się. Ściszyć trzeba trochę. Ja się nie znam na tych urządzeniach. Wspólnota, która zbiera się pod krzyżem naprzeciwko. Tutaj krzyż jest przynoszony, przywożony codziennie wieczorem i trwają modlitwy. A tutaj trwają te wspaniałe spotkania właśnie w jednym z nich dane mi jest uczestniczyć.
Proszę księdza, a właśnie czy to, jak ksiądz uważa, czy to przesłanie właśnie Jana Pawła drugiego czy, czy księdza Popiełuszki, na ile, na ile my jako społeczeństwo rozumiemy to przesłanie i na ile je realizujemy?
Kto rozumie?
Przepraszamy teraz.
Kto rozumie, ten rozumie. Kto nie rozumie, ten zrozumie, jeśli tylko zechce zrozumieć. Więc to przesłanie może stopniowo, by jak najprędzej docierało, może docierać do sumień, do świadomości coraz to liczniejszych Polaków, tworzących właśnie nową, nową solidarność bożoludzką i między, i międzyludzką, o której mówi błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, ukazując ją jako solidarność serc. Naszych serc zjednoczonych sercem Bożym i niepokalanym sercem Maryi, Matki Bożej, Królowej Korony Polskiej. A szczególne nadzieje wiąże z obietnicami, które złożyła nam Najświętsza Maryja Panna, gdy przez swojego proroka, księdza prymasa Augusta Hlonda, powiedziała: moje niepokalane serce w Polsce zwycięży. Zwycięstwo, gdy przyjdzie, módlcie się o nie, będzie zwycięstwem Najświętszej Maryi Panny i jej niepokalanego serca, a to zwycięstwo Matki Bożej otworzy drogę do zwycięstwa Jezusa Chrystusa, Króla Polski. A jak Jezus Chrystus będzie królem Polski, intronizowany jako król Polski, to stopniowo stanie się królem innych państw i narodów również, które wezmą z nas przykład, tak jak teraz powinniśmy brać przykład z Węgier. Na Węgier stał się, na, na Węgrzech stał się cud różańcowy. Oto kardynał Mindszenty w swoim czasie wygłosił takie proroctwo, iż Węgry będą wolne, sprawiedliwe, niepodległe wtedy, gdy dwa miliony Węgrów będą się modliły o cud wyzwolenia w prawdzie dla Węgier, dla Węgrów. I ten cud za przyczyną Matki Bożej, Królowej Różańca Świętego, Królowej Węgier, się stanie. I do tej przepowiedni nawiązali biskupi węgierscy wraz z prymasem Węgier i wezwali Węgrów do krucjaty różańcowej w intencji ojczyzny, w intencji Węgier. I ta krucjata rosła, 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 aż osiągnęła te dwa miliony modlących się Węgrów na różańcu i dokonał się cud, po ludzku biorąc, niezrozumiały, niemożliwy, nieprawdopodobny. To, co teraz się dzieje, stopniowo tam się zmieniają ludzie, Węgrzy, sumienia ludzkie, świadomość ludzka, ale to o dziwo idzie od góry.
U nas na razie bardziej to idzie od dołu niż od, od góry, ale o tę górę też trzeba się modlić, żeby czy to właśnie biskupi zechcieli wezwać nas do krucjaty różańcowej w intencji ojczyzny, czy zechcieli intronizować Pana Jezusa na Króla Polski w jedności z władzą polityczną, no nie taką, jaka teraz jest, bo nie muszą być wszyscy święci, którzy intronizują Pana Jezusa na Króla Polski, ale pewien poziom wiarygodności powinien być zachowany. Jeżeli dzisiejsi politycy mają poziom wiarygodności grubo poniżej zera, no to <laughs> trzeba, trzeba modlić się o takich polityków, którzy mieliby no jakąś wiarygodność jednak i dawali pewną gwarancję poważnego traktowania Pana Jezusa i Jego wezwania: chcę być królem Polski. Ale wobec tej idei właśnie intronizowania Pana Jezusa na Króla Polski jest wiele nieporozumień i wiele sprzeciwów i ze strony tych, którzy w Pana Jezusa nie wierzą, nie chcą, żeby królował, bo chcą swoje, sprawa, swoje prawa, swój antydekalog tutaj ustanawiać. Zamiast nie kradnij, kradnij, zamiast nie cudzołóż, cudzołóż, zamiast nie zabijaj, zabijaj, zamiast nie kłam, kłam, <laughs> zamiast czcij ojca twego i matkę twoją, no to wyzwól się z tej niewoli straszliwej, którą tutaj <laughs> rodzina wprowadza, właśnie rodzice wobec dzieci, a dzieci mają żyć na luzie, prawda, rób ta co chce to. No i tak dalej. I każde przykazanie jest zanegowane przez antyprzykazanie przez dzisiejszych pogan, którzy nie chcą, żeby Chrystus królował. Ale są też tacy, którzy w Pana Jezusa wierzą i również nie chcą, żeby Chrystus królował. Jeżeli czas pozwoli, to spróbuję ten zamęt wokół wezwania Pana Jezusa chcę królować w Polsce jakoś tak choć pobieżnie uporządkować.
Proszę księdza, takie pytanie odnośnie właśnie intronizacji Jezusa Chrystusa. W momencie, kiedy Jezus Chrystus, co daj Bóg się stanie, zostanie królem, królem Polski, czy jest to jakaś możliwość powrócenia do monarchii? Do monarchii, do tego, że władza, władza pochodzi, pod, pochodzi od Boga.
Znaczy system polityczny, który zaprzecza tej prawdzie, iż władza pochodzi od Boga, jest to zarówno system totalitarny, jak i demokratyczny, jeżeli źródłem prawa w systemie demokratycznym jest wola jakiejś tam kwalifikowanej większości albo mniejszości, która umie swoją wolę, czy za pomocą mediów, czy w inny sposób, narzucić większości. Więc jeżeli źródłem władzy i miarą prawa, a i prawdy jest ludzka wola, czy to wola partii, czy to wola dyktatora jakiegoś, czy to wola jakiegoś komitetu, czy też jest wola demokratyczna, ale nie licząca się z prawdą, nie oparta na prawdzie, to na jedno wychodzi. Na jedno wychodzi. W związku z tym i totalitaryzm, i dyktaturę, i pogańską demokrację trzeba odrzucić i ustanowić monarchię. I królem właśnie w tej monarchii jest Jezus Chrystus, a wszyscy, którzy sprawują władzę, uznają to, iż władza pochodzi od Boga i system polityczny ma być oparty na prawdzie. Dlatego też modlimy się tutaj wieczorami przy krzyżu pamięci, prawdy i nadziei o intronizację Jezusa na Króla Polski, aby w Polsce nastała taka właśnie monarchia.